Ej, Wojciech Lem, chodź tutaj. Już idę, o, już idę. Tu jestem. O, witaj. No właśnie ci opowiem coś. Ty jesteś już nowym aktorem, który będziesz grał za Spidermana, nie? Yy, tak. Ja będę grał za Spidermana. Bo wiesz, bo... Yy, Tomek Magura już nie będzie grał za Spidermana. No, no nie. On będzie grał za szeryfa Hody. Więc zawołamy. Tomek Magura, chodź tutaj. Ja też idę. O, co, już idę. No tak. To jest prawda, ja już nie będę grał za Spidermana. Bo dlatego y, ja zo- będę cały czas grał już szeryfem Chudy. To jest prawda, nie? Y, bo no tak, bo właśnie teraz będziemy robili Kanan Jaracz kolekcja na kino. A jeśli to będziesz robił, to zrobimy sobie filmik, nie? Dobra, więc zaczynamy z tym robić. Witajcie na Kanan Jaracz Kino Kolekcja. Dzisiaj będziesz mógł oglądać wszystkie filmy, które są na tej kolekcji. Na przykład Kanan Jaracz i Bitwa Morska, film reżyserowano Robert Edzio. Na przykład Kanan Jaracz i Podróżnik z Komnaty, horror reżyserowano Robert Edzio. Na przykład Kanan Jaracz i Lalki z Toy Story, film reżyserowano Robert Edzio. I na przykład Kanan Jaracz i Podróżnik z Komnaty, nowa wersja, horror reżyserowano Robert Edzio. Jeszcze możesz wejść na obsadę. Na przykład Robert Edzio, czyli ja, jako Kanan Jaracz, Maciej Miller jako Artur Ezra, Michał Piruk jako Zeb Orlisos, Tomek Magura, czyli były aktor, który grał za Spidermana, a teraz już nie, jako Szeryf Chudy, Wojciech Lem jako Spiderman, czyli nowoczesny aktor, I Stanisław Lem i Alfred Linda, podróżnik, wróg Gabi Zombie. Możesz wejść na inne filmiki. Na przykład Wiadomość do Tomka Maguire'a, Ozdoba na Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziesty drugi Katar, Ja gram w tenisa sam ze sobą, rap, postacie ze Sonic dwa, Luigi ratuje Mario w Lego Super Mario Luigi's Mansion, Ja w Wesołym Miasteczku, Ja jako Darth Vader, śpiewające gęsi, Niemand weet dat ik Repelsteeltje heet Efteling. Dobra wszyscy, jeśli chcesz subskrybować na kanał Och Karol, to subskrybuj. Na razie, pa! We Kanan Jaracz Kino Kolekcja.